Witamy serdecznie. Kolejny, kolejny urbex jest, nic się nie zmienia, jest fenomenalna, słoneczna pogoda, tak jak wcześniej wspominałem w poprzednim filmie. A my jesteśmy dzisiaj w Kędzierzynie Koźlu, w historycznej jednostce wojskowej. Nie będę przytaczał tu całej historii. Film, film być może powstał dla wspomnień tych, którzy tutaj walczyli.
Rafał nie ma tu film, nie miał jeszcze filmu.
<laughs> Systemem <laughs> właśnie.
Z systemem, dokładnie. Czekałem na tą podpowiedź.
Nie, byłem tutaj, ale przed kowidem teraz się dużo zmieniło.
Na lepsze.
Zwłaszcza z przodu.
Hmm.
Także idziemy zwiedzać. Przypuszczam, że każdy budynek będzie identyczny. Co będzie można i co przede wszystkim będzie ciekawe, pokażemy.
Mogę tylko tyle powiedzieć, że pewnie zrobimy, znaczy pewnie Radomenes zrobi zdjęcie jednego budynku i zrobi kontrol C, kontrol V, kontrol C, kontrol V.
Kon te, te, dokładnie. Ja, jak, jak to było?
Wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi.
No, tak. <laughs>
Idziemy.
Dobra, idziemy, hej.
No.
Jak sama nazwa wskazuje, zejdźmy do schronu. Jest tu troszkę śmieci, są schody. Spójrzmy, cóż tam jest na dole.
A biorąc pod uwagę, zobacz, jakie tu są zawiasy po tej stronie.
Ale to, wiesz, to nie jest taki typowy schron. Tu nie ma jakiegoś stropu zabezpieczonego dosyć potężnie grubością, powiedzmy, dwóch metrów.
Nie, nie, to, to nie ma sensu.
To przede wszystkim jak czysto, tu dopiero nie jest usypione.
Mhm. Powiem ci, że tak jak ten budynek tam jest adoptowany na mieszkania, być może tu też już posprzątali, przygotowali. To coś się będzie działo.
Ale jak ja tu byłem ostatnio, to też nie było dużo syfu. Tylko że było przygotowane wszystko pod A S G, głównie na piętrach. Były tam takie drewniane konstrukcje zrobione, żeby się zadomować. Ale piwnice to, to jakoś tak dekorowałem.
No ze schronem to raczej mało ma wspólnego.
Spodziewałem się raczej...
Panowie, tu mamy instrukcję obsługi agregatu. Jeszcze do dzisiaj się zachowała. Jest podest ogromny. Widzisz?
Aha, a teraz widzę.
Mhm. Jak się nie mylę, tych napisów tu jeszcze chyba do dzisiaj dużo się zachowało. Sam podest został, agregatu brak. Tu kolejne pomieszczenie.
Też jakiś napis. Pamiętaj, chemiku młody. Mhm. Gdzieś już słyszałem to hasło. Wychodzimy, idziemy dalej. Coś tam odkrył ciekawego.
W Kłodzku był ten, izba chorych. Dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo była izba chorych. I ułożenie tych pomieszczeń tak samo by na to wskazywało.
Ale tu masz nawet opisane drzwi.
To na szatnia pisze.
Tu jest szatnia.
No, ale nic więcej nie znalazłem, ale u mnie normalnie dokładnie izba chorych tak wyglądała.
Tu brak napisu.
Tylko że drzwi miały okienko, a tutaj nie mają okienka.
Mhm. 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 Mówisz, takie wspomnienia cię dopadły?
No, ale to znaczy, bo to jest bardzo łudząco podobna jednostka do tej
Ja myślę, Rafał, jednak, że tu była piaskownia. Zobacz, ile tu jest piasku. To oczywiście w formie żartu. Wracamy, zobaczymy, cóż się tam zachowało jeszcze na piętrze. Masz jeszcze jakieś opisane drzwi?
Nie ma w ogóle drzwi.
Tu nie ma w ogóle drzwi, tak jak mówisz.
Ale w przeciwieństwie do pozostałych, tu masz wylewki betonowe już porobione.
To nie była izba chorych, wiesz, Rafał?
Nie?
Nie, tam była piaskownia. <laughs>
A tu masz właśnie to, co mówiłeś, tylko że zobacz, jakie umywalki.
Mhm. Tak, ale tu są wysoko te koryta, wiesz?
Tak. No to są umywalki.
Mhm.
To nie było tylko.
Tu są wysoko te koryta. Bo to były umywalki. Przystosowane,
U nas zawsze były na końcu. Nie wiem dlaczego to jest tu.
przystosowane na dwunastu przynajmniej zielonych.
Chyba, że na końcu są ubikacje może. Bo może też tak być.
Mhm.
A u nas były łaźnia pokoju bliżej końca.
Mhm.
No, tu są ubikacje. Dokładnie tak samo, tylko że u nas jeszcze po tej stronie były.
Tak? Identyczna zabudowa.
Tak. Tu i tu, a tu teraz nie, to jest jakiś magazynek.
Mhm.
A tu masz ubikację.
Był.
No to jest dokładnie ta sama układ jednostki jak, jak kurde, nie wiem, w Sanoku i w Płocku.
Słuchaj, tak się budowało wtedy, bo jeden architekt narysował projekt i według tego projektu...
No. Chodziło o to, żeby było proste, że jak żołnierz będzie przeniesiony z jednej jednostki do drugiej, to żeby się nie pogubił.
Tak, żeby się odnalazł, żeby się nie szukał, tak. W poszczególnych pomieszczeniach, dokładnie. Tak to wyglądało. A projekt pochodził z roku...
To też mógł być yy, w drugą stronę wykorzystywany, bo jeżeli by ktoś chciał go sabotażować, to miał jeszcze na karabin chyba miejsce.
Żartujesz.
No zobacz, masz.
Nie, ten, nie, nie, to było na łyżki.
No.
<laughs> Nie mogę, przepraszam.
Ale u nas tego nie było. My mieliśmy, my mieliśmy magazyn zbrojenia.
Mhm. Wychodzimy do góry?
Nie wiem, gdzie jest kanapowe.
Yy, kręci tam chyba shorta na dole. Dlaczego te schody są tak styrane?
Wytarte, nie?
No.
Żołnierzy. <laughs>
Dlaczego te schody są tak styrane, wytarte?
To każde piętro będzie wyglądało dokładnie tak samo jak parter. Bo to jest każde piętro to jest inna kompania.
Mhm. Dokład...
Ale tu już wylewek nie ma. Tu jest piaskownica.
Dokładnie ta sama.
To ciągnik.
Spokój tam. Dokładnie ta sama zabudowa. No mówiłem ci, że to była piaskownia. Tu wydobywali piasek, o.
Izolacja
Tak.
O, jakie łóżko.
No, kanapowy. Kanapowy.
No i to dokładnie to samo.
Identyczna budowa, no. Czyli przechodzimy jeden budynek i każdy jeden jest identyczny.
Tam na końcu są jeszcze magazyny. Nie wiem, czy teraz będą, bo wtedy były jeszcze stały tam w niektórych yy, jakieś te przyczepy, takie rzeczy.
Mhm. Mhm.
Z warsztatów raczej nic nie zostało, ale
Dokładnie. Remont, na pewno. No cóż, wracamy do klatki schodowej. Idziemy do góry.
są windy.
Kolejne. A te schody, zauważyłeś, już nie są tak wytarte.
Tu już musiało być chyba o, po, o jakichś pięćdziesięciu żołnierzy mniej.
Tu, tu musiało być już kilku mądrych człowieków, nie ludzi, którzy rządzili obiektem.
<laughs> A tu coś nie pasuje.
To znaczy?
Zamurowane jest.
No nie widzę, żeby to było świeżo murowane.
Nie, nie, nie. E, ale na piętro niżej miałeś korytarz, a tu już nie ma. Tu coś...
No, tłumaczę ci, że tu już było kilku, kilku mądrych człowieków wysoko, do których się rzadko chodziło, wiesz?
Tu coś zmodyfikowane. Może była bursa jakaś oficerska albo sztab.
Dokładnie tak. Jak już wchodziłeś po tych schodach i widziałeś, że są mało starte, to wiedziałeś już, gdzie idziesz.
Chociaż łódki na broń są. O.
Dziwne, bo to co, broń by stała na korytarzach?
No.
Nie pozabezpieczana? Chyba że tu były jakieś skrzynie zamykane.
E, wiesz co, dlatego kurde troszkę mi się morda uśmiechnięła, bo bro, broń raczej, <laughs> no.
Bo ja nie miałem tak. Ja miałem... No, no, no bo, ale to masz ewidentnie...
No tak, tak, dokładnie. Ale żeby tak luźno stała.
U nas co to? U nas był magazyn zamknięty, pod kluczem wszystko. Szef kompanii miał, kurde, dwa tylko i koniec.
Magazyn broni, no dokładnie. Dokładnie tak. Ale film kręcimy tylko z racji tego, żeby ktoś, kto tu służył, mógł powspominać miejsce, w którym obecnie jesteśmy.
Oho. Poddasze.
Tak, ale te schody są już wybitnie piękne. Te schody już, te schody już w ogóle nie są starte.
Już rzadko kto wchodził. Szef kompanii zdyżurny. No. Tutaj... Nie wiem, czy tu w ogóle coś się działo. Możliwe, że tu były tylko magazyny jakieś, wiesz?
Tak?
Bo wojsko wątpię, żeby na poddaszach mieszkało.
Wiesz, wiesz co, powierzchnia jest naprawdę ogromna, nie?
Chodzimy szukać.
Wykorzystana.
No. Ja mi się wydaje, bo u nas na przykład w jednostce ja nie byłem nigdy na poddaszu, ale były magazyny sprzętu wojskowego, czyli ubrania, takie rzeczy, to mieliśmy w piwnicach.
Mhm. Tak. Dokładnie tak.
A poddasze były dokładnie tak samo jak tu. Znaczy z zewnątrz koszary wyglądały dokładnie tak samo.
No dobra, no to, to tyle z tego budynku. Jest tam klatka schodowa na końcu, jak myślisz?
No tu powinno być.
Powinno być zejście z drugiej strony, nie?
No jest, jest.
Czyli szukamy...
Powiem Ci szczerze, jeżeli nawet się bardzo postarają, to całkiem niezłe mieszkania są w stanie tu zrobić, naprawdę.
No, według mnie tu nie jest nawet dużo roboty, wiesz? Jest troszkę pieniędzy.
No, nie no, mury masz gotowe, tylko kurde podzielić to działkami, ściankami działowymi, kratki gipsowe, okna powymieniać na nowe, podłączyć się do miasta jako ogrzewanie.
Jest troszkę... Ta. Ta.
Myślę, że spoko.
Czyli schodzimy do naszego trzeciego kolegi.
Pół śladu po stoliku, po czymkolwiek.
Kolejny budynek, do którego wchodzimy. Melduje coś tam kanapowy. Cóż tam takiego jest?
A powiem tak. Można chodzić bezpiecznie, dupy nie urywa.
Aha. No ale tu już nie ma takiego międzypiętra, tylko centralnie wchodzisz. Tak jak Rafał mówił, co tu było? Kasyno?
Casino Royale.
Kas- Casino Royale. A bawił się tu
James Bond.
człowiek o pseudonimie zero zero siedem, czyli James Bond.
Znaczy, tutaj tylko widać, że było trochę bardziej elegancko ze względu na te resztki boazerii, ale
Tak, tak, tak. Resztki błazerii.
pytanie, czy
To znaczy masz na myśli to, co tu się znajduje na tej ścianie?
pytanie, Kuchnię. Ja się, że stąd zanosić posiłki. Bo tu na pewno była kolejna sala.
Tak, to potem jest dużo.
A tu na pewno nie wydawali, <laughs> tu na pewno nie wydawali posiłków.
A w piwnicy, a jak do piwnicy zejdziecie, to się dopiero ten uśmiechniecie.
Załapiecie.
Żartujesz.
Nie, no to jest fajne.
Takie dno?
No to Rafał odkrył tam coś ciekawego.
Nie wiem, tutaj.
Zobaczmy, cóż tu takiego ciekawego.
Pamiętaj, że tutaj oprócz pomieszczeń typu żarcie jeszcze były, jak to jest kasyno, to jeszcze były pomieszczenia gościnne.
Ale wejdźcie zobaczyć, tu musiał być naprawdę ekskluzywny
Czyli jak
No właśnie, i to trochę jest...
kawałek lokalu, że znajduje się tak potężna budowla, budowla jak
Wow.
Kominek.
imitacja kominka.
Kurde.
Ty, bez takich. Nie zbliżaj się, bo idzie jakiś gość przez okno, widziałeś? Tu wykafelkowane. Być może toalet? La toaleta.
No to kuchnia by były.
La toaleta.
Gdzieś musieli myć te naczynia.
Tak. No tu już mamy piękny zielony kolor. Taka farba, <laughs> taka farba wtedy była dostarczana. Daj spokój, nie mogę sobie darować.
Poddasze jest w kiepskim stanie. Dachówek nie ma prawie w ogóle.
Czyli
Ale wchodzimy tu. Tu.
schodzimy?
Możecie zobaczyć.
Ale winda też jest do żarcia.
Czyli gdzieś musieli mieć na parterze albo w piwnicy.
Czyli tam jest gdzieś chyba kuchnia na dole. Była winda do jedzenia. Tak, tak, bo tu jest jakieś okienko typu masz jedynego ziemniaka i <clears throat> uciekaj.
To chyba dla Szwejów.
<laughs>
Chyba dla Szwejów. Oficerowie byli mieli wyżej.
Ładna cegła się zachowała. A tu, jak przypuszczam, jak sądzę, była ogromna jadalnia. A tu jak wszystko na to wskazuje. Oczywiście drzwi jak w salonie pracują? Działają? Eee, no w drugą stronę też? Ameryka. Ameryka.
Całe piwnice są wykafelkowane. Możliwe, że była w piwnicy kuchnia, wiesz? No. A klatka schodowa, czekaj. Tu chodź, tu chodź.
Przejdźmy do salonu. Co tam jest wejście do L P R?
Właśnie nie wiem, co to było i zobaczycie sami. To bardzo dziwne miejsce. Pierwsze takie dziwne wejście. A patrzcie na to.
Gdzie jest moje światełko? Chwileczkę.
Tu jest jakiś, no.
Jest.
Tu jest tatuaż. A tutaj, jak dobrze pamiętam, były deski i siedziska.
W celu?
Bo u nas w Katowicach było podobnie, jak pamiętam.
No to czy to nie w takiej knajpie, znaczy jak w knajpie, nie? Że masz boksy.
Ale, ale, no właśnie, dlaczego pod ziemią? Co takiego było?
O, może tam u góry było żarcie, a tutaj było picie.
Yy, Rafał, czy to nie był, kurde, skład podstawowych artykułów żywnościowych, czyli ziemniaków?
Albo.
Ale, ale po co te młotki? Aha, w ten sposób.
Żeby... Dokładnie tak, dokładnie tak. No, kto się, powiedz mi, bawił, popatrz na ściany, kto się bawił, kurde, w piwnicach?
A może tak było, że to była lodówka. No ale zobacz, właśnie czemu te malowidła?
No to nie musi, to może być późniejsze.
No.
A to są malowidła, które wiesz, robili żołnierze.
Mhm.
Łopata, hufnica, czyli różne metody zakrywania się, znaczy różne przyrządy do zabijania.
Mhm. Nie wiem, czy tego nie prześwietlam tą
To
Mi się wydaje, że to jednak była jakaś...
latarką.
Nie, ja bym powiedział, że może nie do końca tu jest, bo tu jest za ładnie na...
Bo po co piw... Tak, za piwnicę jest za ładnie. To na pewno było coś innego.
Mhm. Mhm.
Mówię, mnie to przypomina właśnie boksy w knajpach, nie? O, tu masz kawałek tej deski.
No. No. I ja wiem, że w Katowicach mieliśmy, tylko że to nie było u nas w piwnicy, tylko to była po prostu osobno kantyna wojskowa i one dokładnie tak wyglądały. Tylko oprócz tego filarka, nie?
Czy...
Okej.
Szkoda tych, yy, tych rysunków, że się...
A to jeszcze nie jest, bo tam jest jeszcze jedna sala.
Ale to nie wszystko, jeszcze coś odkrył?
No.
Wow.
Czekaj, co tu pisze? No popatrz.
Kantyna?
No widzisz.
No, no.
A i to były drzwi do tego.
No to przepraszam tych, co obraziłem. Mówiąc, że...
Ziemniaki,
Mówiąc, że...
To tutaj szeregowcy się bawili, wiesz?
ziemniaki przeszły.
Mówiąc, że w kantynie leżały ziemniaki.
Ziemniaki.
A chodź zobacz tu.
Wow!
Tada! Tu się musieli nabawić.
Jakaś część artystyczna.
No. Też jakaś kurde.
No to potrzebujemy jednego do mikrofonu.
Zobacz, nawet masz ten.
Dwa nagie miecze.
Yy, Westerplatte?
Rafał, a ja myślałem, że wychodzisz na podest i będziesz
Czy Grunwald?
Grunwald.
śpiewał.
Grunwald. Nie, nie.
Nie?
Za bardzo wąsiasty.
Grunwald. A tu jest też Grunwald.
Ja mogę wystąpić.
Płaskorzeźby.
Śpiewać każdy może czasem lepiej lub czasem gorzej, ale nie o to chodzi.
Chociaż, e, wiesz co, to nie był Grunwald.
Przepraszam za usterki, ale mamy chwilowe problemy techniczne. No, czyli ciąg dalszy zabawy piwnicznej.
Czyli jesteśmy nie w Kędzierzynie, tylko w Piwnicznej.
Tak. Piwnicznej. A tam jest ciąg dalszy tych piwnic.
Weź.
Powiem wam, że chyba za dużo, za długo czasu, za dużo czasu już dzisiaj na tym urbexie przebywamy, bo latarka mi się przełączyła w tryb.
Oszczędnościowo-rozliczeniowy.
O, jaki tu zamknij jeszcze, ja pierdzielę.
Dekoratornia. Tak.
Tak.
Czyli tutaj musieli trzymać wszelkie akcesoria typu na bale sylwestrowe, karnawałowe.
No ja przypuszczam, że nie. Po prostu jak przyjeżdżał jakiś
Defilady albo coś chyba,
O, że
ruski,
sztandary.
oficjel, oficjel.
ruski wielki, wiesz, to wchodził tutaj i obwieszali go trzydziestoma medalami na dzień dobry. <laughs> Masz, żebyś pasował.
Dekoracje.
Kolejne wejście, kolejne schody, kolejny budynek. Tym razem nie jest to stołówka dla żołnierzy, tylko stołówka żołnierska. Jeżeli ktokolwiek wie, o czym mówię, to na pewno zrozumie.
O!
I kolejne schody, idziemy do góry. Co tam ciekawego krzyczy, że co tam znalazł?
Tu jest inna głowa jakiegoś francuskiego tego.
Tak, warto zaznaczyć, że na każdym budynku jest, tak jak Rafał mówi, inna głowa, płaskorzeźba, tak.
Płaskorzeźba.
Jeszcze parę schodków do góry i, i znajdujemy się gdzie? Na sali balowej?
Więc to nie wiem, czy to nie była jakaś taka świetlica, bo są otwory od projektorów.
To była sala nie balowa, tylko kinowa raczej. Tak.
Czyli od wychowania politycznego.
No, propagandy.
Z drugiej strony pytanie, a gdzie masz yy, do tego ekrany?
No może ekran był zwijany, wiesz, na czas projektowania tej projekcji,
Tak.
Fajnie to jeszcze projektor musiałby być kinowy, żeby był tam cztery projektory, żeby się wszystko.
a potem było... No to trzeba było zobaczyć, czy jest fundament. Pod tamtą ochronią, albo jeden większy, nie? Może to na stałe zamontowane.
Zastanów się, może tam były wyspy lub sfery albo coś takiego.
Nie, nie sądzę. Ta sala jest zbyt wielka, wiesz? Ale no, trzeba by rozmawiać z człowiekiem, który tutaj dokładnie.
Kimś, kto tutaj jadł. O, znowu winda.
No, tam też widziałem.
Jeszcze się zachowała puszka po mechanizmie góra-dół.
Mhm, mhm, mhm.
No nic się tam nie zachowało.
Jak to było w tym polskim filmie? Winda jest, windy brak. <laughs> Ale ten budynek już rzeczywiście składa się z większych takich pomieszczeń. No tak jak Rafał, tak jak żeś mówił, to była stołówka żołnierska, nie dla żołnierzy. <laughs>
Przez żołnierzy budowana, ale dla kogoś innego.
Dokładnie. Żołnierze mieli do czynienia tylko z tym budynkiem w trakcie budowy. Wychodzimy jeszcze do góry?
No, byli poddasze tylko.
Poddasze?
Wszystko. No, dokładnie tak samo jak to.
Mam wrażenie, że jesteśmy w pałacu na dachu.
Nie no, tam były lepsze stany. Tutaj masz dziury, jakbyś kurde to ostrzał jakiś wtedy.
O.
Ale tu też chyba zbiorniki były na wodę.
Nie wiem. Nie wiem, powiem ci szczerze.
No.
Szczególnie, że tu do tego pomieszczenia masz wejście.
No ale zwróciliście uwagę, że stoimy, przynajmniej ja stoję przy wyrzutni.
To to musiał być odciąg z kuchni chyba. Tylko ja bym po tym nie chodził.
Jaki odciąg, Rafał? Co ty mówisz?
Tyle się po tym nie łaził.
Jaki odciąg? To jest tajna, ukryta broń.
Tajna przez poufna.
Tak.
Ale powiem wam, w pałacu te nagłówki były lepszej jakości.
Tak, no to będzie tragedia.
Tu to widać gówno <laughs> jakieś najtańsze.
Betonowe. Chociaż też jakiś ceglany.
Musieli stawić.
Czyli co? Comeback.
A zaraz jedziemy. O, tu ktoś drzwi zapierdolił.
Żeby wejść wyżej.
Budował wejście do...
Powiem ci, niebezpiecznie stawać, wiesz?
No bo tu jest kolejne M S G, wiesz?
Niebezpiecznie stawać na tego typu miejscach, przez które właśnie przechodziłeś. Bo nie wiadomo, co tam jest pod tym.
Od tego?
No, dro- drogo by go to <laughs> przekonanie kosztowało. Półtorej godziny deptania po wszystkich możliwych, dostępnych, zaznaczam, budynkach bezpiecznych. Wychodzimy z tej jednostki. Jednostka, tak jak powiedziałem na wstępie, historyczna. I kolejny raz powiem, nie będę przytaczał całej historii. Przypadkowo żeśmy tu wszedli, powiem, bo Rafał tu był, ale nie miał filmu. I kolejny raz nas tu ściągnął i zaprosił w celu nakręcenia wspomnień.
I tyle. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, zanim podziękuję Rafałowi, że od tego chodzenia półtorej godziny już mnie ręce bolą.
To tyle na dzisiaj, żegnamy się do następnego. Hej!
Na razie.